Jest, pokażcie numer, przynajmniej jeden numer, chłopaki, pokażcie. Nie. Uwaga, Paweł Smolaga, Sebastian Borkowski, Tomasz Grabowski, Dariusz Bogumił, Hubert Puka i Bartłomiej Niezgódka. Kucia i Krzysztof Kucia. Zagadkę. No i dopiero po otrzymaniu tej zagadki, po rozwiązaniu jej, podnosicie rękę, sygnalizujecie sędziemu, że jesteście gotowi i podpowiem, ja jeszcze nie wiem, podpowiem mniej więcej.
Na jakich zasadach opiera się ta gra?
Ta gra miejska to jest zabawa przeznaczona dla ekip, które się tutaj w czteroosobowych składach zgłosiły.
Nie, myślę, spokojnie. Nie jest aż tak źle.
Ich zadaniem jest pokonanie trasy, którą mają narysowaną na mapie. I w trakcie pokonywania tejże trasy jest do wykonania szereg zadań specjalnych. Trasa przebiega przez niemal cały Radom, ze szczególnym uwzględnieniem skansenu, w którym toczy się finałowa część tychże zmagań.
Tropy Europy, drodzy Państwo, jakby ktoś chciał się dowiedzieć czegoś więcej na temat naszej zabawy, zapraszam na stronę www.fan.mazovia.eu.
Całość ma trwać do 3 godzin, taki jest limit na pokonanie całej trasy. Jak sobie to zawodnicy zaplanują, jaka kolejność, jak długo będą mordować się na zadaniach, próbując je rozwiązać, bądź też odpuścić wykonanie owego zadania, to zależy od nich, tego nie narzucamy.
Tam jest wszystko na temat gier miejskich. Za tydzień spotykamy się w Płocku. Jakby ktoś sobie winszował wycieczkę na drugą stronę województwa mazowieckiego, zapraszamy serdecznie.
Dowolna jest kolejność pokonywania punktów, dowolna jest technika przemieszczania się.
3, 2, 1 i poszli, uwaga! Będzie lepiej, drodzy Państwo. Proszę Państwa,
Premiowane będą tutaj dwie cechy. Po pierwsze rączość, bo wiadomo, że im szybciej się przemieszczamy między punktami, tym lepiej. No ale po drugie także sprawna głowa, jako że większość tych quizów i zagadek wymaga użycia szarych komórek. Tutaj widzimy też procedurę startu naokoło, która jeszcze się nie zakończyła. Jeszcze niektóre ekipy nie otrzymały map, bowiem otrzymanie mapy było warunkowane rozwiązaniem łamigłówki, takich łamigłówek, zagadek, quizów związanych z historią i dniem obecnym Radomia, a także nawiązujących do zadań wykonywanych przez Mazowiecką Jednostkę Wdrażania Projektów Unijnych, która patronuje całemu przedsięwzięciu i która tak naprawdę to zorganizowała. Jest szereg, więc myślę, że się zawodnicy nie znudzą. Mamy nadzieję, że w dobrych humorach dotrą prędzej czy później do skansenu, gdzie zlokalizowana jest meta.
wszystko jedno. Tak, żeby było jasne, kto z daleka. Możecie podbiec też do sędziów, to wam też może szybko ułatwić. W przypadku jak sędziowie są w koszulkach białych na zespół, więc nie ma problemu.
Jezus Maria, słuchajcie! Co tam się dzieje?
Tutaj na tym konkretnym punkcie ludzie muszą podać wysokość tej oto katedry za nami. Tą karteczkę i proszę podać. Tak, trzeba rozwiązać tą zagadkę.
Aha, dobra.
To jest ciąg jakiś, trzeba...
Dobra.
Dziękuję Ci bardzo za reklamę. Jak wiadomo. Jaką wysokość ma katedra radomska?
6 plus 14, 20 plus... Tu jest 14, tu jest ile? 22, razy 2, 44 i potem byłoby razy... Nie, to nie jest tak.
Ale może to jest zwykłe dodawanie, mnożenia albo dzielenia.
Seba poszedł skrótem. Skrótem,
Dobra, cześć chłopaki, słuchajcie, waszym zadaniem będzie teraz policzenie wszystkich okien na kościele Świętego Jana. Za wami, poczekaj chwilę. Okno, to znaczy przeszklone okno, po pierwsze. Po drugie, liczymy tam okienka trójkątne na dachu. Takie koliste okienko to też jest okienko. Tam jest wieżyczka z okienkami.
A wszystkie szkła.
Wszystkie szkła, tak.
A takie małe jak tutaj jest na przykład na tym też?
taka mała baszta, nie?
Można?
A jeżeli jest przeszklone nad drzwiami witraż, prawda? To też jest jako jedno okno. Jedno, tak.
Dobra.
A, tu nad drzwiami też jest witraż?
Tutaj chyba z tej strony jest drewno tam.
Możemy? Tak. Sterować?
Tak.
Mi wyszło 45 plus 11 takich niepewnych. Bardziej drewnianych.
To troszkę więcej niż 45?
Słuchaj, moja wersja 50. Moja wersja jest, że 50.
Bardzo dobra, podoba.
O, super, gratuluję.
Dobra, dalej, lecimy.
Lecimy. Dobra, dzięki.
Czyli co tam na
Kurczę, własny kamerzysta.